Halo, halo, cześć, witajcie, Tomasz z tej strony, witam Was ponownie w koszarach Tradingu. Słuchajcie, dzisiaj chciałem zrobić taki materiał trochę jakby analizujący obecną sytuację na rynku. Chciałem skupić się na konkretnych danych, konkretnych gdzieś tam liczbach oraz tym przede wszystkim, co dalej na rynku może się wydarzyć. Ponieważ mówiąc delikatnie, obecnie na rynku nie jest kolorowo, w zasadzie jest czerwono. Od miesiąca tak naprawdę mamy tutaj spadki na większości projektach i to są spadki rzędu nawet 50% na niektórych z nich. Także na pewno portfolio większości z Was tutaj bardzo gdzieś tam ucierpiało i dla na pewno części z Was, szczególnie osób takich, które są na rynku nowe, może być to coś, czego po prostu wcześniej jeszcze nie czuliście, takiego czegoś jeszcze nie doświadczyliście, więc po prostu może być Wam z tym ciężko. Dlatego też dzisiaj chciałem pomówić trochę właśnie o tym, jak do tego w ogóle podejść, jak to widzę dalej, co obecnie warto jest robić, na czym się skupić i po prostu jak ten okres na rynku wykorzystać jak najlepiej. I zacznijmy sobie od tego, że obecna sytuacja na rynku, jaką mamy, czyli po prostu taka nuda, właśnie spadki, taki trochę marazm, jest to coś zupełnie normalnego. Jest to coś, co jakby osoby, które są na rynku od kilku ostatnich lat widziały już niejednokrotnie i często były to spadki dużo większe niż widzimy obecnie. Na przykład ostatnia sytuacja, która miała miejsce podczas upadku FTX-a, no to było to dużo drastyczniejsze i te spadki były bardziej takie dotkliwe oraz agresywne niż mamy to właśnie teraz. Także obecnie jest taka sytuacja na rynku, kiedy trochę możemy też złapać oddech, ponieważ przez ostatnie 9 miesięcy tak naprawdę, jak patrzymy sobie właśnie gdzieś tam na wykresy, no to cały czas tak naprawdę rynek piął się nam do góry. Cały czas gdzieś tam mieliśmy właśnie wzrosty, które były spowodowane głównie tutaj sytuacją na Bitcoinie oraz na ETF-ach. I prawda jest taka, że właśnie te wzrosty, które trwały przez ostatnie około 9 miesięcy, były najdłuższe w historii rynku krypto. Nigdy nie było tak, żeby rynek cały czas tylko rósł, rósł i tylko rósł, bez takich właśnie większych korekt, jaką mamy obecnie. Także jest to dla rynku coś dobrego, jest to sytuacja, w której rynek trochę się czyści i kiedy też możemy tę właśnie sytuację wykorzystać na różnego rodzaju przemyślenia, analizy oraz po prostu przygotowanie sobie lepszej strategii na dalsze etapy rynku. No i właśnie przede wszystkim zastanowienie się też nad tym, co dalej. I to jest właśnie coś, co ja robię bardzo regularnie na rynku i cały czas właśnie staram się zastanawiać nad tym, co może wydarzyć się po prostu dalej. Jakby nie patrzę tylko na to, co dzieje się obecnie, tylko właśnie staram się gdzieś tam przewidywać, jakie gdzieś tam zapalniki, sytuacje mogą mieć miejsce w kolejnych etapach rynku. I o tym między innymi właśnie piszę na swoim Telegramie, do którego Was serdecznie zapraszam. Link do niego macie poniżej. I tutaj właśnie dzielę się swoimi przemyśleniami, swoimi zagraniami, gdzieś tam rzeczami, które właśnie sam na rynku robię. Jest tutaj ponad już 23 tysiące osób i myślę, że każdy tutaj coś dla siebie po prostu znajdzie. Także link do Telegrama macie poniżej w opisie. A więc w pierwszej kolejności warto po prostu wiedzieć, że obecna sytuacja to nie jest coś nowego. Rynek kryptowalut się nie kończy. To jest po prostu jakby okres, w którym rynek się czyści, w którym po prostu można właśnie taki oddech złapać i zastanowić się nad tym właśnie, co będzie dalej. I na to pytanie postaram się trochę dzisiaj odpowiedzieć, ponieważ obecnie widzę to w ten sposób, że no tak naprawdę mamy już końcówkę kwietnia i wydaje mi się, przynajmniej właśnie pod to będę gdzieś tam grał, że do tego okresu wakacyjnego, czyli powiedzmy gdzieś tam od drugiej połowy czerwca, czyli okresu, który no zawsze jest takim powiedzmy okresem słabszym na rynku kryptowalut, kiedy po prostu mniej się dzieje, kiedy wolumeny są mniejsze, ponieważ dużo osób gdzieś tam no, po prostu jedzie na wakacje, tak, spędza ten czas z rodziną i po prostu dużo mniej się wtedy dzieje. Dlatego jest taki okres raczej zawsze nudy. I wydaje mi się, że będziemy mieli taką sytuację, kiedy właśnie do tego okresu będziemy mieli jeszcze jakąś falę wzrostów na rynku, ale nie wydaje mi się, żeby to była taka fala wzrostów na wszystkim, na wszystkich aktywach, tylko raczej będą to pojedyncze takie nisze, trendy, czy tam sieci, o czym też za chwilę trochę bardziej powiem i pokażę Wam takie konkretne zapalniki, jakie tutaj widzę. Ale generalnie uważam, że będziemy mieli tutaj jeszcze właśnie przed tym okresem wakacyjnym jakieś większe odbicie i po prostu tutaj część projektów jakoś tam swoje wartości odzyska, ale potem wydaje mi się, że właśnie ten okres znowu wakacji będzie tutaj takim okresem raczej nudnym, w którym no, coś pewnie będzie się działo, jakieś tam pojedyncze trendy, ale generalnie wydaje mi się, że takie poważniejsze wzrosty, taka mocniejsza hossa rozpocznie nam się dopiero gdzieś tutaj w okolicach powiedzmy września, października. No i gdzieś tam właśnie taką sobie przyjąłem strategię oraz takie założenia. Obecnie patrząc sobie na rynek oraz przede wszystkim na wolumeny, które zawsze bardzo dobrze pokazują właśnie sentyment rynkowy, no to widzimy, że tak naprawdę każda sieć obecnie ma dużo mniejsze wolumeny, bardzo duży spadek, między innymi na Ethereum to jest około 30%, więc bardzo dużo. Co ciekawe, Solana bardzo dobrze się trzyma, na Solanie te spadki są w zasadzie niezauważalne i tam cały czas memcoiny <laughs> po prostu ciągną tą sieć i po prostu Solana żyje sobie swoim życiem i memcoiny tam także. Nawet jak spojrzycie sobie tutaj na właśnie te projekty w ciągu ostatniego tygodnia, no to widzimy między innymi, że tutaj Bonk się w ogóle nie przejmuje spadkami i robi 60% w ciągu tego tygodnia, tutaj Pepe 35%, także tutaj memcoiny cały czas gdzieś tam idą sobie swoimi drogami i żyją swoim życiem. No ale właśnie tutaj poza Solaną i gdzieś tam jakimiś wyjątkami takich mniejszych sieci, no to większość tutaj jednak sieci bardzo mocno obrywa, tak? Tutaj Arbitrum 36% na minusie, Base 27%, THORChain 42%, czy taki Avalanche prawie 50%, więc no jakby to pokazuje, że tutaj spadki naprawdę są duże i generalnie zainteresowanie rynkiem bardzo mocno spadło. Co widać nie tylko tutaj po wolumenach, ale także po innych wskaźnikach, jak chociażby opłaty na Ethereum, które obecnie są rekordowo niskie. I tutaj pewnie airdrop hunterzy wszyscy zacierają ręce, ponieważ obecnie robienie właśnie transakcji, czy to na Ethereum, na jakichś oficjalnych mostach, czy też na po prostu innych protokołach jest bardzo, bardzo tanie i warto ten okres wykorzystać właśnie na to, aby gdzieś tam te aktywności na airdropach sobie robić, jeżeli oczywiście tym się właśnie zajmujecie. Także generalnie to, co obecnie robię, to regularnie staram się właśnie obserwować to, jak wyglądają wolumeny na poszczególnych sieciach oraz gdzie ewentualnie coś więcej może się dziać. Tak jak na przykład widzicie obecnie na sieci Moat mamy tutaj wzrost o prawie 100%, jeżeli chodzi o wolumeny, a więc potencjalnie jest to miejsce, w którym być może warto jakiejś tam okazji poszukać, ale wydaje mi się też z drugiej strony, że to jest takie teraz trochę szukanie okazji na siłę i raczej ja tego nie robię, tylko raczej staram się wykonywać inne czynności, o czym też za chwilę powiem Wam, co konkretnie właśnie robię, na czym się skupiam i gdzie obecnie gdzieś tam swój czas właśnie lokuję. A więc pierwszą rzeczą, którą robię, no to jest oczywiście jakieś tam dokupowanie sobie pozycji na hossę. I tu ostatnio dodałem post na swojego Twittera, gdzie pytałem Was o to, jakiego alta w zasadzie obecnie kupujecie najwięcej, którą pozycję macie taką największą, jeżeli chodzi właśnie o altcoiny na hossę. No i tutaj właśnie pisałem o tym, że w moim przypadku jest to TIA, którą cały czas też staram się dokupować. No i tutaj było dużo odpowiedzi właśnie też podobnych do mojej, czyli właśnie sporo osób tutaj akumuluje także TIA, sporo osób także gdzieś tam kupuje TAO oraz inne takie większe projekty. No i pokażę Wam teraz właśnie, jakie projekty ja konkretnie obserwuję i które staram się podczas tych spadków dokupować oraz gdzie generalnie właśnie robię takie DCA na tych projektach, które chcę trzymać sobie pod hossę. I tak jak wspomniałem, takim pierwszym projektem, który właśnie obecnie staram się akumulować, jest to TIA, która obecnie jest takim altcoinem numer jeden, jeżeli chodzi o właśnie moje portfolio, pomijając chociażby Ethereum, którego nie traktuję jako gdzieś tam altcoina, tylko bardziej takie aktywo typowo strategiczne, coś jak stablecoiny. No i obecnie TIA jest tutaj w okolicy 10 dolarów. W swoim ATH była tutaj w okolicy 20 dolarów, w zasadzie nawet przebiła ten poziom, tak, to było ponad 20 dolarów, więc obecnie jest na minusie o około 50%. I generalnie TIA jest to taki projekt, który moim zdaniem będzie jednym z największych, jeżeli chodzi o ten cykl i uważam, że aktualnie jest dobry moment na to, aby właśnie gdzieś tam pomyśleć o takim DCA na tym projekcie. Ja generalnie staram się tutaj robić DCA poniżej 10 dolarów, więc obecnie jesteśmy bardzo blisko tego poziomu, ponieważ uważam, że TIA będzie radziła sobie dobrze w tym cyklu, a obecnie uważam też, że mamy taki dołek, jeżeli chodzi o poziom zainteresowania tym projektem, ponieważ po pierwsze, no cena bardzo mocno spadła, po drugie nie ma żadnych airdropów, które były tak hucznie zapowiadane właśnie za staking TIA, tak naprawdę poza Dymension to do tej pory nie było jakichś takich większych airdropów. No a TIA uważam za naprawdę jeden z mocniejszych altów na tą hossę. Tutaj obecnie dużo projektów, które się dopiero budują, wykorzystują właśnie technologię od Celestii i uważam, że generalnie też trend związany z modularnością, który jest czymś nowym na rynku, będzie miał swoje 5 minut i po prostu ja tutaj cierpliwie czekam na to, aż pozytywny sentyment wróci do Celestii i jestem przekonany, że tutaj ona prędzej czy później swoje ATH po raz kolejny przebije i tutaj widzę potencjał naprawdę na dużo większe wyceny niż miało to miejsce jeszcze gdzieś tam w lutym tego roku. Także TIA jest obecnie jednym z właśnie altów, które staram się skupować. Drugim takim altcoinem jest też projekt Entagle, czyli token NGL, który obecnie także jest tutaj na bardzo niskich poziomach. Jest to $1.15, a tutaj w swoim szczycie było to ponad 2,80, więc jest na minusie około 60%. I generalnie NGL jest to projekt nowy z trendu Oracle, a więc jest to trend związany z komunikacją między różnymi blockchainami, między różnymi projektami, aplikacjami, także jest to jakby trend bardzo potrzebny, nie jest on jakoś super taki powiedzmy sexy, ale generalnie patrząc tutaj na przykład na takiego Chainlinka, no to wydaje mi się, że tutaj jeszcze jest jakby no przestrzeń na to, żeby właśnie takie nowe projekty także zbudowały sobie tutaj jakąś renomę i po prostu były w stanie gdzieś tam osiągać dużo większe wyceny. No i właśnie uważam, że NGL jest jednym z nich. I pomimo tego, że ja tutaj najwięcej tokenów mam jeszcze z IDO, które tam było przy cenie 0,045 dolara, więc cały czas jest to na bardzo dużym plusie, to mimo wszystko będę starał się właśnie NGL dokupować i takie właśnie poziomy poniżej dolara 20 wydaje mi się, że są dobrym momentem na to, żeby gdzieś tam jakieś DCA zacząć i ja tutaj właśnie wczoraj zakupiłem sobie taką kolejną paczkę tych tokenów przy dolarze i 14 centach. Kolejny projekt, na który się czaję, który chcę mieć w swoim portfolio w większej ilości, jest to token Injective. O Injective generalnie był filmik na tym kanale jakiś czas temu, kilka miesięcy temu, kiedy był on jeszcze dużo tańszy niż nawet jest obecnie i tam właśnie mówiłem o tym, dlaczego uważam, że Inji jest tutaj dobrym betem na hossę, tak samo zresztą mówiłem o Celestii, kiedy jeszcze nawet nie wyszło na rynek i dalej uważam, że Injective będzie jednym z topowych projektów tej hossy. Obecnie jest to 52 miejsce i market cap na poziomie 2,3 miliarda dolarów. Tutaj w swoim szczycie Injective było już ponad 52 dolary i jest to spadek także o około 51%. No i ja generalnie na Injective czaję się tutaj cały czas, ponieważ planuję dokupować ten token poniżej tak gdzieś 20 dolarów, być może od tych 22 gdzieś tam bym zaczął, ale generalnie uważam, że jest to token, którym warto też się zainteresować, gdzieś tam ma potencjał na tą hossę i myślę, że tutaj podobnie jak właśnie przy Celestii, takimi katalizatorami do wzrostów będą również airdropy od projektów, które będą budowały się na tej sieci, ponieważ jest to sieć nowa, jest to L1, więc tutaj wydaje mi się, że jakby osoby, które mają Inji w swoim portfolio, mogą być spokojne, ponieważ długoterminowo ten projekt raczej jestem przekonany, że będzie radził sobie dobrze. Kolejny projekt, który też staram się gdzieś tam jeszcze dokupować, ale tego nie robiłem na tych poziomach, jest to TAO. O TAO generalnie także robiłem filmik na tym kanale, kiedy było po 50 dolarów. Miało to miejsce jeszcze w zeszłym roku, gdzieś tam w okolicach września, a tutaj w swoim szczycie TAO kosztowało już ponad 750 dolarów. I generalnie podobnie jak przy właśnie Celestii czy przy Injective, także uważam, że TAO będzie jednym z największych altcoinów tej hossy. I u mnie takie poziomy, na których bym się dalej decydował, by ten token dokupować, to byłoby gdzieś tam w okolicach około 350 dolarów, 360, coś takiego, więc trochę tutaj jeszcze nam brakuje, aczkolwiek ja tutaj jestem cierpliwy, wydaje mi się, że jeszcze możemy spaść trochę niżej. Jeżeli nie teraz, to gdzieś tam może właśnie w okresie wakacyjnym, także ja tutaj ze swoimi środkami czekam na to, żeby sobie jeszcze TAO pod hossę dokupić. No i oczywiście nie może tutaj zabraknąć Ethereum, które tak jak mówiłem nie traktuję jako altcoin, ale jako takie aktywo typowo strategiczne. I jakby ja tutaj Ethereum wykorzystuję do różnego rodzaju akcji, jak chociażby działania pod airdropy, jak rozgrywanie low capów, więc jakby jest to dla mnie takie aktywo w tej chwili najważniejsze.
I to jego chcę mieć najwięcej. Tak powiedzmy, to jest aktywo, które po prostu staram się akumulować i cały czas chcę go mieć więcej. I jeżeli Ethereum spadnie po raz kolejny gdzieś tam poniżej tej wartości 3000 dolarów, to również będę rozważał zakupowanie go w większej ilości, no ponieważ Ethereum jest dla mnie po prostu aktywo numer jeden, jeżeli chodzi o ten cykl. Nawet gdzieś tam stawiam to wyżej niż Bitcoin i uważam, że tutaj Ethereum będzie radziło sobie naprawdę dobrze w tym cyklu. Generalnie jeżeli chodzi o wszystkie te projekty, to są one dostępne na Bybicie. Gdyby ktoś z Was chciał sobie je dokupić, to w każdy z nich tam się właśnie znajduje. A jeżeli konta na Bybit jeszcze nie posiadasz, to poniżej masz link do rejestracji i dzięki niemu otrzymujesz także dostęp do kilku takich dodatkowych korzyści, bonusów. Między innymi za dokonanie pierwszej wpłaty na 100 dolarów otrzymujesz tutaj kupon na 30 USDT do wykorzystania właśnie na tej giełdzie. A dodatkowo jeszcze otrzymujesz także dostęp do roli VIP na naszym Discordzie Koszar Tradingu, dzięki czemu masz dostęp do ukrytej sekcji sygnały oraz strategie, gdzie każdego dnia tutaj nasi traderzy oraz analitycy dzielą się swoimi przemyśleniami, zagraniami oraz wiedzą. Także możesz sobie z tego korzystać, możesz sobie kopiować właśnie ich ruchy i po prostu też dzięki temu zarabiać. Tak więc w pierwszej kolejności zakładasz sobie właśnie konto na Bybicie z tego linku poniżej. Następnie wchodzisz sobie na naszego Discorda, do którego również link masz poniżej w opisie. I tutaj w zakładce odblokuj dostęp VIP masz instrukcję, gdzie wszystko krok po kroku jest opisane, co i jak należy zrobić, aby sobie właśnie tego VIP-a odblokować. To Ci zajmie jakieś tam powiedzmy 2 minuty, a będziesz miał dostęp do sekcji, która daje masę tutaj możliwości. Ok, teraz przechodząc sobie już dalej do takich konkretnych powiedzmy zapalników, jakie obecnie widzę, które mogą mieć wpływ na rynek krypto w najbliższym czasie, to tutaj widzę przede wszystkim dwa. Pierwszy z nich jest to długo wyczekiwany już launch projektu Notcoin oraz ich tokena właśnie NOT. No i tutaj generalnie ostatnio, jeżeli chodzi o całe jakby Ton blockchain, o całą sieć, no to zrobiło się tak bardzo pozytywnie, ponieważ tutaj było to wystąpienie właśnie Pawła Durowa podczas Token 2049 w Dubaju i tutaj właśnie w tym czasie Toncoin tutaj dobijał do swojego ATH i przebił je. Tutaj ATH było na poziomie 7,63, tylko po to, żeby kilka dni później tutaj zjechać bardzo mocno do poziomów 5,22 i obecnie to jest korekta o ponad 30%. I generalnie obecnie na całej tej sieci mamy bardzo duże spadki, tak naprawdę większość projektów jakby bardzo mocno spadła, o ponad 50% powiedzmy, i wydaje mi się, że spora część z nich może się już nie podnieść. Taki na przykład Redo obecnie spadł z poziomu ponad 100 milionów dolarów market capu do poziomu około 45, więc jakby potencjalnie dla mnie też jest to jakieś tam ciekawe miejsce na to, żeby sobie w ten projekt wejść. Także jest to naprawdę bardzo duża korekta. No i właśnie większość projektów na tej sieci tak mocno tutaj pospadała. No i tak jak mówiłem i też pisałem w swoich postach, ja uważam, pod to też gram właśnie, że w momencie, kiedy Notcoin wejdzie na rynek i ich token po prostu pojawi się na sieci, no to będziemy mieli sytuację podobną, jak to miało miejsce na przykład na Solanie w zeszłym roku, kiedy to właśnie kilka airdropów sprawiło, że Solana stała się siecią numer 1, nawet ponad Ethereum, jeżeli chodzi o wolumeny. Jeżeli chodzi o Tona, no to raczej nie przewiduję, żeby on tutaj przebił Ethereum czy Solanę, ale po prostu uważam, że jeżeli Notcoin właśnie wejdzie na rynek, tutaj w końcu ten swój token zlistują, to będzie miało to bardzo duży wpływ na to, jak ta sieć będzie dalej się rozwijała oraz także właśnie na wolumeny. Tutaj ostatnio też między innymi Tether jakby zaczął tutaj pomagać TON blockchain i po prostu dodał USDT do właśnie tej sieci, dzięki czemu także pojawiła się trochę większa płynność, no ale jakby paradoksalnie to sprawiło, że sporo właśnie osób zaczęło realizować swoje zyski do Tethera, no i po prostu wiele projektów spadło. Generalnie jeżeli chodzi o datę launchu, no to dalej nie ma jej gdzieś tam oficjalnie podanej. Tutaj Notcoin dosyć specyficznie prowadzi swoją narrację i tutaj trochę tak powiedziałbym, że troluje swoją społeczność. Tutaj dodaje jakieś właśnie tam memy, no i dalej nie wiemy tak naprawdę, kiedy będzie miało to miejsce. Miało to być 24 kwietnia, ale gdzieś tam zostało przełożone, no i póki co nie wiadomo na kiedy, ale ja tutaj bardzo mocno to obserwuję. Jeżeli coś będzie tutaj tylko wiadomo, będzie podana jakaś data, to na pewno poinformuję Was tutaj na swoim Telegramie, także warto tutaj być, ponieważ pojawiają się informacje po prostu na bieżąco, dużo częściej niż na YouTubie. I takim drugim zapalnikiem jest tutaj moim zdaniem airdrop od Friend.tech, który będzie miał miejsce już 29 kwietnia, czyli jutro. I generalnie uważam, że może być tutaj podobna sytuacja właśnie jak opisałem przed chwilą z Tonem, czyli po prostu kiedy pojawi się ten token na sieci Base, to cała sieć może także na tym sporo zyskać. Generalnie jeżeli chodzi obecnie o wolumeny na Base, to i tak są one, no może teraz nie rekordowo wysokie, ale generalnie tutaj w porównaniu powiedzmy jeszcze z początkiem marca, no to bardzo mocno tutaj wzrosły. Tutaj w szczycie one osiągały wartość ponad 650 milionów dolarów obrotu dziennie, a obecnie spadło to do poziomu około 350-360 milionów, więc i tak jest to bardzo dużo. I generalnie uważam, że właśnie w momencie, kiedy tutaj Friend.tech wejdzie na rynek, kiedy ten token wejdzie na rynek, to także może być sytuacja, w której po prostu spory kapitał się pojawi i dużo projektów, które już w tej chwili na tej sieci są, mogą także tutaj na wartości zyskać. Tutaj uważam, że warto jest śledzić platformę Warpcast, ponieważ tutaj pojawia się więcej alfy oraz takiego inside info, jeżeli chodzi o właśnie sieć Base, więc po prostu warto tutaj być i gdzieś tam sobie śledzić to, co się dzieje, aby po prostu te informacje mieć jak najwcześniej. Ok, słuchajcie, i taką rzeczą, którą uważam, że obecnie bardzo warto jest robić, tak właśnie w takim okresie na rynku, jaki mamy obecnie, to jest edukacja. Edukacja, która moim zdaniem jest najlepszą formą inwestycji na tym rynku i która zawsze Wam się po prostu zwróci. I w związku właśnie z tym już jutro startujemy z trzydniowym takim wyzwaniem i z trzema takimi webinarami, na których będziemy omawiali różne aspekty rynku oraz tego, jak podejść do rozgrywania hossy właśnie w tym cyklu. I tutaj właśnie pierwszy webinar będzie dotyczył tego, czy obecnie jesteśmy w trakcie supercyklu. Poprowadzi to tutaj Łukasz z Biblii Kryptowalut. Następnie drugi webinar poprowadzę ja, gdzie skupię się na elemencie związanym z tym, jak podejść do rozgrywania hossy z małym kapitałem. I tam właśnie poruszę tematy związane z gemami, lowcapami, airdropami i tego typu różnymi rzeczami. I trzeci webinar, który będzie się 1 Maja poprowadzi go Marek z Kryptowaluty dla początkujących i tutaj on jakby tak klamrą to wszystko zepnie i opowie o tym właśnie, jak zarobić na kryptowalutach w tym roku, gdzie jakby podsumuje wszystkie te różne rzeczy, strategie oraz takie właśnie podejścia oraz także błędy, jakich trzeba unikać. I tu właśnie, aby wziąć sobie w tym udział, to możecie zapisać się właśnie na tą konferencję, ponieważ liczba miejsc jest ograniczona. Także link do właśnie zapisów macie poniżej, aby móc sobie to miejsce zarezerwować i uważam, że jeżeli w tej chwili na rynku jesteś osobą nową, która dopiero gdzieś tam startuje albo ma niewielkie doświadczenie, to te webinary naprawdę dużo Ci dadzą, ponieważ będzie tam masa przydatnej wiedzy, doświadczenia oraz po prostu takiego samego mięsa, jeżeli chodzi właśnie o podejście do rynku. No i słuchajcie, w tym filmie to było w zasadzie już tyle. Chciałem po prostu dawać Wam taki krótki update odnośnie tego, co się obecnie dzieje, taką aktualizację sytuacji. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że obecnie pewnie część z Was gdzieś tam straciła taką, powiedzmy, ekscytację rynkiem, takie zainteresowanie, ponieważ mało się dzieje, ale to jest zupełnie normalne i tego typu momenty są potrzebne. Warto wykorzystać je właśnie na to, aby się edukować, aby gdzieś tam nadrabiać sobie zaległości, jakieś robić analizy, ponieważ kiedy rynek znowu nam wróci gdzieś tam do łaski, wszystko będzie rosło, to nie będzie na to czasu. Dlatego ja osobiście teraz właśnie sporo gdzieś tam poświęcam czasu na analizy, na klikanie airdropów, na jakąś tam dodatkową jeszcze edukację i to samo polecam także Wam. Także na dzisiaj to już było na tyle. Dzięki za obejrzenie i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!